Kierownik to jest złoty kierownik. Zobacz. Widziałeś? Raz zagadać. W telewizji powiesz, że potrzebujesz orzeszków.
Ale to ty masz na niedobre laskowe jakieś.
Nie? Ty. Ale spróbuj, nie? No spróbuj.
No właśnie ich nie lubię.
Nie lubisz tam. Zobacz, ale tu też są.
No, nie lubię.
Trzeba będzie.
Ja winogronko chyba.
Winogronko to nie. Orzeszki.
Last night we let the liquor talk. I can't remember everything we said, but we said it all. You told me that you wish I was somebody you never met.
Ostatni mecz.
Baby, baby, something's telling me this ain't over yet.
O, ostatni raz.
Jaka to jest rzeźba. It was our last night.
Chciałem wam podziękować za ten sezon, bo uważam, że to, co żeście osiągnęli, to naprawdę czapka z głów. Mam nadzieję, że się nasze drogi jeszcze będą przecinać, jak najmniej kontuzji, idziemy po swoje.
It was our last night. Yeah, you know you love to fight, and I say shit I don't mean, but I'm still gonna wake up wanting you and me. I know that last night we let the liquor talk. I can't remember everything we said, but we said it all. You told me that you wish I was somebody you never met, but baby, baby, something's telling me this ain't over yet. No way it was our last night. No way it was our last night. No way it was the last night that we break up. I see your taillights in the dust. You call your mama, I call your bluff. In the middle of the night, pull it right back up. So baby, last night we let the liquor talk. I can't remember everything we said, but we said it all. You told me that you wish I was somebody you never met, but baby, baby, something's telling me this ain't over yet. No way it was our last night. We said we had enough.
25-22 dla drużyny Bogdanki LUK Lublin. Gratulujemy drużynie gości zajęcia piątego miejsca w tym sezonie Plus Ligi.
It was our last night. I know you said this time you really weren't coming back again, but baby, baby, something's telling me this ain't over yet. No way it was our last night.
No way it was our last night.
Dziękujemy wszystkim, że dzisiaj zostaliście do końca. Dziękujemy za całe wsparcie. Pożegnałem tego sezonu, to było kolejny raz niesamowite tutaj zagrać. Myślę, że troszeczkę boli, co pokonaliśmy w ostatnich dwóch meczach, ale patrząc na cały sezon, uważam, że bardzo udane, że kolejny raz pokazaliśmy, że razem możemy coś zrobić, coś wielkiego zrobić. Dziękujemy bardzo. Zapraszam jeszcze raz na kolejny sezon.
Said this time you really weren't coming back again. But baby, baby, something's telling me this ain't over yet. No way it was our last night. No way it was our last night.
Go!